Hej, cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym vlogu, którego prowadzę z ręki. Prowadzę z ręki vloga. Uznałem, że nie ściągam żadnych operatorów, że to będzie vlog, w którym po prostu wraz z tą panią, dzień dobry, witam serdecznie, będziemy spędzać sobie dzień.
Dzień dobry.
Jakoś tak, może nie typowo, jak to zawsze bywa, ale pójdziemy w jedno typowe miejsce, które, że tak powiem, zawsze odwiedzamy i włączymy pikę pikę. Także, ale najpierw pojedziemy sobie... Gdzie pojedziemy?
Nie wiem, ale...
No jak to nie wiesz?
Znaczy wiem, w jakim celu, ale nie wiem gdzie.
A, no, jedziemy do Krzeszowic na turniej Kasi.
Tak jest.
Tak, w CSGO, tak, bo Kasia jest pro playerką CSGO.
Będziemy kibicować.
Także jedziemy, po drodze zahaczymy o jakiś fast foodzik, żeby zjeść coś, bo nic nie jedliśmy od rana. No i co? No i polecimy, tam jest Łuki, tam jest MiniMajk, no i oczywiście Kasia grająca. Także odwiedzimy ich na chwilkę i na pewno, tak jak powiedziałem na początku, pojedziemy w jedno miejsce typowe, o którym wy tak naprawdę nie wiecie, że często tam chodzimy, bo ja też tam nie wrzuciłem jakiś, ja też nie wrzucałem jakoś za bardzo story, a tym miejscem będzie restauracja w sumie, gdzie jest jedzonko, tak? Mordeczki, a wy jeżeli chcecie więcej materiałów ze mną i tą panią, tak?
Tak.
No, to oczywiście zostawiacie łapy w górę i subskrypcję na kanale. Tutaj macie guzik do subskrypcji, także subskrybujcie, bo lecimy na wakacje we wtorek. We wtorek lecimy na wakacje. W tym momencie jak oglądacie, to prawdopodobnie jesteśmy na wakacjach albo wróciliśmy dzisiaj, w tym samym właśnie czasie, kiedy oglądacie ten film, ale spodziewacie się fajnych filmów z wakacji, bo mamy jeden bardzo mocny plan. W sumie to pomysł tej pani, tak naprawdę.
To prawda.
No, także co, mordeczki, widzimy się już na jakichś szybkich nuggetsach, co? Dobra, moi kochani, zrezygnowaliśmy z McDrive'a. Szczerze, dlaczego?
Bo pani nie wiedziała za bardzo, co się dzieje.
Zamawialiśmy 15 minut, no dobra, nie 15 minut, przesadzam, ale z 7 minut zamawialiśmy, nie udało nam się zamówić, powiedziałem do niej, że...
Dobra, to my zjemy na miejscu.
I odjechałem z McDrive'a.
No, wszystko źle wklikała.
<laughs> W każdym razie, zamówiliśmy po Happy Mealu. Nie jadłem Happy Meala jakieś 13 lat.
Happy Meal 2 for you.
13 lat nie jadłem Happy Meala, przysięgam.
Nie, to ja jadłam.
Serio. Ja jestem taki, że jakoś zawsze jadłem te bułki. Happy Meal dla mnie był po prostu dla dzieci, ale pamiętam ten smak dzieciństwa, jak zjadłem pierwszy raz Happy Meala i mówiłem takie: co Happy Meal, co McDonald's, ale to jest dobre.
A przecież to jest najlepszy kupon na świecie. Happy Meals 2 for you. Właśnie doszliśmy do takiego wniosku. Jeszcze za 15 zł.
No, także najemy się troszkę fast fooda. Oczywiście nie polecam jeść fast foodów, zdrowe odżywianie. My jak wrócimy z wakacji, to dbamy o ostrą formę, przynajmniej ja.
Ja też.
<laughs> Przynajmniej ja na pewno, Mariolka mówi, że też.
Nie no, ja też.
W każdym razie, no, czekamy na jedzonko i śpieszymy się, bo troszkę jesteśmy spóźnieni do Łukasza i do Kasi tam, ale mam nadzieję, że zdążymy chociaż na jakiś mecz, żeby się potem nie okazało, że przyjedziemy, a tam już wszyscy i wszystko się zwija. Także Kasia, trzymamy kciuki, żebyś tam wygrywała, żebyśmy nie przyjechali na marne. Patrzcie, jak pięknie prezentuje się ta bestia, naprawdę mega się jaram. Jest takie ładne światło, teraz może nie jest za czyste to autko, ale jest przepiękne, naprawdę. A, czy pani też tak sądzi?
Mhm.
No, zjedziemy sobie, ładujemy się do furki i...
Ja jeszcze walczę.
No i wzięliśmy jedzonko jeszcze tam wszystkim innym ludziom, bo wujaszek napisał zamówienie. Są głodni pewnie, bo też nic nie jedli od rana. Ale ja oczywiście nie podawałem wszystkiemu, ponieważ, nie wiem, ostatnio mam takie coś, że myślę, a zjem sobie fast fooda, po czym...
Ale od czego masz kobietę, która zawsze może ci pomóc?
Dlaczego?
Po czym po prostu jakiś jestem taki, że mówię, a nie chcę się tego jeść. Po prostu jem dwa cheeseburgery na przykład i już nie dojadam zamówienia, bo już mam takie obrzydzenie trochę.
Dlatego ja jem. I wtedy ja wchodzę do akcji.
I wtedy Mariolka wkracza do akcji. No, tylko Mariolka nie przesadzaj z fast foodami.
Wiadomo.
A, kto tu siedzi? Wujaszek! Wujaszek, trzyma jedzonko.
Cicho, ej, czekaj, bo ja teraz oglądam, nie?
Tak?
Gościu, no.
<laughs> No dobra. <laughs> Dobra, jesteśmy już tutaj gdzieś w tych Krzeszowicach, tak? W Krzeszowicach jest ten turniej. No i co? Chwilkę na pewno tutaj posiedzimy, zobaczymy, jak to długo będzie też trwało, bo mamy jeszcze kilka rzeczy dzisiaj do zrobienia, więc też nie możemy tutaj siedzieć do nie wiadomo której godziny. No, także co? No na razie tylko wujaszka znalazłem, MiniMajk pewnie gdzieś poleciał, uciekł, ale przynajmniej przywiozłem im jedzonko.
Jest 1-1, jest 1-1, Kasia gra na swoją byłą drużynę, także emocje są niesamowite.
Co tam?
Myślę, że to będzie najbardziej emocjonujący mecz dzisiaj. Ja po prostu już tam tak mi serducho chodzi. Nie wiem, czy to przez to, że wczoraj graliśmy długo w pokera, czy dzisiaj przez to, jakie tu są emocje, ale jest masakra, nie?
<laughs>
A widziałeś, gdzie jest Mike? I stary pan?
Nie.
Chodźcie, pokażę wam. Mike, wiecie, jako mały człowiek szybciej się męczy, nie? No i właśnie zrobił to.
Nie muszę, muszę spać.
No to chodź, zobacz. <laughs>
Ej, ej, chodźcie, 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 to pokażę wam coś fajniejszego niż to, niż mój samochód.
Mini Majka
To cicho!
No teraz, teraz.
<laughs> O nie! O nie! <laughs>
Ale Mike niewzruszony, nie? Mike niewzruszony, wiecie, on ma ten...
Ej, ale jak to wygląda to?
No.
Śpiący brzdąc.
No.
Jedzonko, panowie.
Ej, to był ten! To była karuzela prank.
No, to był wir zdarzeń.
Wir zdarzeń, wersja samochodowa. Wir zdarzeń, wersja samochodowa. Przyjechaliśmy na turniej Kasi i nie możemy go oglądać, nie? Znaczy przynajmniej ja nie mogę, bo Jasiek pewnie zaraz stąd ucieknie.
Wiem już. Idę.
<laughs>
<laughs> Zawahanie.
Zawahanie? Czy to było zawahanie przed użyciem innego słowa, czy zawahanie przed wyborem?
Zdjęcie można? Użyję innego słowa.
<laughs> A, wszyscy wiedzą, co chcieli zrobić, Wujaszek.
Tak, tak.
Dobra, moi kochani, tu mamy Kasię, jak widzicie, Kasia gra. Lekki comeback, bo 14-8 to jest ostatnia mapa, jest 1-1, teraz jest 14-11. 14-11 nie dla drużyny Kasi, ale liczymy na to, że role się odwrócą, bo już 3 rundy wygrane. Także widzicie tutaj profesjonalna graczyni CSGO. Co, Wujaszku, jesteś dumny ze swojej kobiety?
Nie przeszkadzaj.
<laughs> Nie przeszkadzaj. O.
Dobrze było!
W nagrodę za dobry mecz tromba przyniósł ci nuggetsy.
Nagrodę za przegranie nam meczu. Dziękuję.
Przejąłem przegranie.
Dobra, Kasia, dajcie sobie spokój.
No przegrałam, bo nie umiałam bomby znaleźć.
A, tam zdarza się.
Jest git. Ogólnie to taki kameralny troszkę turniej, nie? Ja byłem na jakichś IEM-ach, PGA i tam jak grają, no to naprawdę... Znaczy na PGA nie wiem, czy są turnieje, ale też coś tam ludzie grają w gry. To wygląda to przeogromnie. A tutaj, widzicie, grają też w Fortnite'a, tu są jakieś, tu grają w CS, jeszcze chłopy. No i tyle, no i tak naprawdę przyjechaliśmy tutaj dla Kasi. Ale są jeszcze wyścigi, są jeszcze wyścigi. Jeszcze grają w FIFA tam jakieś chłopaki.
O ja, patrz, co się dzieje.
No, co?
Popatrz. To.
O, to jest kierownica.
Proszę bardzo, tutaj jeżdżą. Tutaj jeżdżą kierownicą, ale nas to nie interesuje, kochani. Idziemy tam, bo tam będą się działy ważniejsze rzeczy.
Tak jest.
A później już wam mogę powiedzieć, co będziemy robić.
Nie mów, nie mów jeszcze.
Będziemy... Nie? Dobra, okej, nie powiem. Dobra.
Wszystko na bieżąco.
Dobra. Okazało się, moi kochani. Chodź do mnie, chodź. Czemu tam uciekłaś?
Świeci mi
A, to właśnie chowamy się w cieniu. Okazało się, moi kochani, że miejsce, do którego chcieliśmy przyjść, jest zamknięte.
No.
Pierwszy raz, odkąd jesteśmy razem, jest zamknięte.
Ma dzisiaj awarię.
I chyba możemy chyba powiedzieć, co to jest.
Akurat dzisiaj, no.
To jest ramen. Ramen. Ramen People, taka knajpa w Krakowie, gdzie dają najlepszy ramen.
Ale... No właśnie.
I zawsze tam chodzimy, zawsze, zawsze. Po prostu zdarzało się.
Ale to jest super atmosfera i można przyjść z pieskiem.
No. Jest ekstra, ekstra.
Jest tarasik, na którym można sobie usiąść.
Raz byliśmy z psem właśnie. Bo Mariolka ma psa. Łyżwa.
Łyżwa.
Łyżwa jakiego?
Weimarskiego.
Łyżew weimarski. Oczywiście ja to źle mówię, specjalnie, bo ja do niego wołam, że jest łyżwą, bo <laughs> jakoś tak nie wiem, fajnie mi się, bo jest łyżew, to jest łyżwa.
No.
W każdym razie, nieważne, lecimy sobie gdzie indziej. Pójdziemy sobie do dobrego tajskiego żarcia też w Krakowie. My zawsze chodzimy na jedzonko, więc jeżeli to ma być taki nasz typowy dzień, to też musimy pójść na jedzonko. Odwiedziliśmy Kasię, zobaczyliśmy, jak idzie w turnieju. Jeszcze chwilę tutaj posiedzimy, bo jeszcze gra ostatni mecz o drugie miejsce. Niestety nie udało się wygrać tego meczu ostatniego, więc nie będą grali o pierwsze, ale o drugie. No i co? No i później pojedziemy do Krakowa, bo jesteśmy poza Krakowem. Jesteśmy w Krzeszowicach teraz. I pojedziemy później do Krakowa i sobie coś dobrego zjemy.
Mhm. Ale miałam taką ochotę na ramen.
No właśnie, oczywiście, moi kochani, nagrywamy tego vloga też nie bez przyczyny, ponieważ chciałbym, żebyście jakoś poznali też Marcysię, z tego względu, że no jak ma występować na kanale, to fajnie było, żebyście chociaż usłyszeli ją, jak mówi cokolwiek.
Czuję się trochę zawiedziona.
Siemanko.
O Jezu.
Jezu, myślałem, że to jest jakiś fan!
Ja też.
Ej, myślałem, że to jest jakiś fan, naprawdę, już miałem powiedzieć, ej, idę mi, bo ja muszę nagrać vloga, no.
A co, vlogi są słabe.
Myślałem, że... Ale nie, ale vlogi z tą panią nie są słabe, z tą panią vlogi nie są słabe.
<laughs> Więc doświadczenia. A, odsłaniasz karty, koleżko! Nie?
Młody, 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 na moim filmie nie wiadomo, czy 1,5 miliona nie będzie wbite. I co z twoim wąsem?
Te? O kurde, na złoto będzie.
<laughs> W każdym razie, nie chcieliśmy nagrywać zwykłego Q&A, ponieważ uważałem, że...
Zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie.
Ja to powiedziałam pierwsza do siebie.
Przepraszam, no tak, true. Wspólnie do tego doszliśmy, ale ty pierwsza mi to powiedziałaś, żebyśmy nie nagrywali zwykłego Q&A po to, że po prostu no to będzie zbyt nudne i to mogłoby być ciekawe.
Tak. To nie będzie nic ciekawego po prostu.
Bardziej tutaj chodzi o to, że nie poznacie jej z tej takiej strony normalnej, luźnej, takiej, gdzie chodzimy i coś się dzieje, tylko poznacie ją ze strony siedzenia i stresowania się i zastanawiania się nad odpowiedzią, bo Q&A jest jednak takie, że to nie jest typowo vlogowy film lifestyle'owy, tylko siedzisz i odpowiadasz na pytania, więc teoretycznie możesz 4 razy odpowiedzieć na jakieś pytanie i wrzucić najlepszą odpowiedź.
Prawdziwej, no.
No tak Q&A większość osób pewnie nagrywa, więc uznaliśmy wspólnie, że po prostu najlepiej będzie nagrać takiego vloga typowego, żeby gdzieś tam jakoś już rozluźnić atmosferę i żeby ta pani chociaż trochę się obyła z kamerą i coś tam powiedziała czasami. Także na razie się pewnie trochę stresuje i ja to przynajmniej widzę i pewnie wy też to widzicie, ale faktycznie coś mówi.
Ale mówię.
<laughs> No, także pójdziemy na jedzonko, a potem w domu ekipy będzie mała imprezka pewnie, bo Weronika i Karol pojechali, to wiecie, rodziców nie ma, można się bawić.
To melanż.
<laughs> No. Dobra, moi kochani, jesteśmy na schodkach, bo nigdzie nie było ławki dookoła, nie chciało nam się już dalej iść. I spotkaliśmy rodzinę kaloryferów. Jak ktoś w Krzeszowicach wie, kogo to kaloryfer, to dajcie znać. My nie wiemy, ale siądziemy sobie z nimi. Potowarzyszymy im po prostu, żeby nie siedziały same. No i znowu on, znowu on, znowu ten mały człowiek.
A znowu, bo ty wiesz, ja tu kiedyś mieszkałem, sobie chodzę, zwiedzam tu miasto.
No właśnie, Mini Majk, słyszałem, że tutaj mieszkałeś.
Tak, mieszkałem.
Mówiłeś, że chodziłeś do gimnazjum tutaj.
No tu. Grało się w piłkę.
No i pięknie, jak to się stało, że tyle zwiedziłeś miejsc?
Kurna, wiesz, lubiłem podróżować.
No.
<laughs>
Znowu spotkaliśmy Mini Majka na swojej drodze. Także dzisiaj mamy szczęście, a ostatnio też cię spotkałem. Jak jechałem sobie, żeby odebrać ją z warkoczyków, to też cię spotkałem w losowym momencie.
A, no tak, no. No.
Wracamy już tam i chyba będziemy się zbierać powoli, co? Żebyśmy też się żebyśmy się wyrobili ze wszystkim, żebyśmy zjedli i pojechali na imprezkę do domu, bo tak to będą nas czekać długo, nie?
Mieliśmy się już zbierać, no ale ten gość,
Także moi kochani, niestety nie wrócę do domu dzisiaj.
tak jest, obiecał trochę zdjęć, obiecał trochę autografów, więc jeszcze chwilę nam to zajmie.
Ale ładnie wyglądasz w tej kamerze. Bardzo ładnie.
Dziękuję.
Piękna kobieta. No, wchodzimy do Pika i jedziemy do Krakowa. Zjeść sobie coś. Włączyłem mikrofon, oczywiście, że tak. Haha. Witam.
Hej, cześć, siema.
Jesteśmy już w restauracji. Proszę bardzo. Pyk, pyk, pyk. Tu jest mało dań, ale są bardzo dobre. Byliśmy tutaj już raz i naprawdę w ogóle jest przekozacka obsługa. Jeszcze raz miałem taką obsługę, że ktoś przychodził i naprawdę był aż tak bardzo zajawiony w to wszystko, aż taką miał dużą wiedzę i chciał po prostu, żeby jak najlepiej było tak naprawdę w tej restauracji. Także wybierzemy sobie jakieś jedzonko, pokażemy co, tajskie żarcie. Ja lubię, ja lubię.
Pewnie wszystko, co tutaj jest teraz w karcie, jest inne niż wtedy, co byliśmy, dlatego że ponoć co jakiś czas oni zmieniają tą kartę, zmieniają dania i niektóre rzeczy odrzucają, dodają nowe przepisy i tak dalej.
Tak właśnie jest. Ostatnio się tego dowiedzieliśmy, jak to właśnie byliśmy pierwszy raz. A co pani pije? Co to jest?
A taki pewien napój.
Pewien napój?
Tak.
Aha, no dobra. Okej, w każdym razie ja, moi kochani, wziąłem sobie chrupiącą wołowinę z Bangkok Chinatown, może powiedziemy Chinatown. Mariola wzięła sobie grillowane bawette w sałatce z tajskich ziół. Wzięliśmy jeszcze tajską zupę kokosową i dwa razy ten sticky rice. To jest bardzo dobre, taki strasznie, strasznie klejący ryż. Będziemy wżerka?
Wyżerka.
No, my bardzo lubimy jeść, także pewnie często będziemy gdzieś coś jeść na jakichś filmach. <laughs> Może nagramy, testujemy najdziwniejsze jedzenia z całego świata. Kochanie, odpalam ryż i trzecie danie, Boże, pierwsze danie do nas przyszło.
Tak. Tak.
Pierwsze danie do nas przyszło, czyli wołowinka jakaś w chili. I powąchałem i jest dosyć ostra, bo to czuć z węchu, że coś naprawdę jest ostre. Zobaczymy, czy przeżyjemy. Zupa kokosowa też jest ostra, także mamy dwa ostre dania na trzy.
Ale nie wiem, czy nie przesadziliśmy trochę ilościowo.
Damy radę.
No wiadomo.
Ja jestem głodny, tak szczerze, bo ja w tym maku zjadłem bardzo mało.
Ale popatrz, to jest niby takie małe danie, ale to jest tak intensywny smak, że jednak samemu ciężko to jest zjeść.
Zjadłem półtora cheeseburgera.
A ja nie wiem, czy podołam.
No trudno, trudno, no. Nie możemy zostawić. Dobra, live reaction. Ryż też spróbujemy, ale ryż to wiem, jak smakuje. Ale weźmiemy wołowinkę. Tajskie jedzenie jest ostre i zawsze było, ale... Nie, dobra, to jest okej. Miało taki zapach bardzo ostry chili, po prostu przez to, że było gorące i ja akurat powąchałem i tak strasznie poczułem to, ale chyba... Nie, jest w porządku. Słodkie chili faktycznie. Troszkę ostre, ale słodkie chili, czyli jest też słodkie, nie? Jest okej. Dobra, moi kochani, przyszło już nam wszyściutko. Patrzcie, tu mamy jakąś zupkę kokosową.
Kokosową, no.
Aha, i moją kobietę. I mamy jeszcze tutaj tego steka, czy coś takiego.
Bawet, coś tam.
No.
Coś tam bawet.
Będziemy teraz próbowali, jedli. No i jak już wszystko zjemy, to powiemy, co było najlepsze tak naprawdę. Jakby ktoś się chciał wybrać tutaj, to naprawdę ja polecam, bo jest bardzo dobre żarcie, a dobre żarcie trzeba polecać, żeby ktoś nie przychodził i nie nadziewał się na minę, bo najgorzej jak jesteś głodny, szukasz restauracji, pójdziesz gdzieś i okazuje się, że jedzenie tam jest średnie, albo że obsługa czy coś jest niefajna i potem pozostaje taki niesmak, a lepiej pójść, dobrze się najeść, no i tyle. Moi kochani, zjedliśmy, ale nie podołaliśmy wszystkiemu.
No, dużo jedzonka.
Ale bardzo dużo jedzonka. To jest takie jedzenie, że nie spodziewasz się, że tego tyle jest, po czym nagle jesz, zjadłeś pół i mówisz: a naprawdę, dania wyglądają, jakby tam nic nie było.
Nie, dobra, już nie dam rady.
Mało zupy, mięska też tak trochę tylko, a i tak okazuje się na końcu, że jest strasznie dużo i nie da się tego zjeść. No, przejdziemy pod
A może na Ja wchodzę na...
czerwoną tą. Nie, ja przechodzę nad. Dobra, mordeczki, w każdym razie my już będziemy pędzić do domku na jakąś małą imprezkę. Tyle pracy mieliśmy przez ostatni czas, że w sumie chyba nam się należy. I należą nam się też wakacje, na które jedziemy we wtorek. Także, znaczy we wtorek, po raz kolejny wam to powtarzam, że we wtorek, a pewnie ten film leci 5 dni po wtorku, <laughs> w którym my wylecieliśmy w każdym razie.
No, trzeci raz chyba.
Prawdopodobnie będzie jakiś film, może dwa, a może trzy z Hiszpanii, gdzie lecimy sobie razem, więc wyczekujcie, zostawiajcie suby, wbijajcie nasze Instagramki i oczywiście zostawcie dużo łap w górę pod tym filmem, jeżeli chcecie więcej. Pozdro.
Ziu. Powinnam powiedzieć teraz papa czy coś?
Powinieneś powiedzieć no.
Ej, co?
No.
No.
Okej. No to papa. Uuu. Teraz możesz powiedzieć papa.
Pa, pa.
<laughs> Musicie wybaczyć mojej kobiecie. Ona jeszcze nie jest profesjonalną vlogerką.
Nie, nie jestem... No, nie wyczuwam tej sytuacji, kiedy muszę coś zrobić po prostu.
Dobra, spoko, nauczysz się.
Dobra.
Masz mnie.